Nazywam się ksiądz Józef Kulak, misjonarz Świętej Rodziny. Aktualnie przebywam właśnie w nowicjacie, w domu naszym formacyjnym, który nazywamy nowicjatem. To już jest czwarty rok. Jestem tutaj do pomocy księdzu mistrzowi nowicjatu, księdzu Adamowi Sobczykowi, jako socjusz. Nowicjat to taki czas przewidziany przez prawo kanoniczne, a także przez nasze konstytucje. Czas, który jest jednocześnie wprowadzeniem młodych kandydatów do życia zakonnego, ale jest również takim okresem próby. Czas ten trwa jeden dokładnie kanoniczny rok, czyli 12 miesięcy i w tym czasie kandydat z jednej strony przypatruje się życiu wspólnoty, do której wstąpił, ale jednocześnie też weryfikuje swoje powołanie i pyta się, często właśnie na modlitwie przed Panem Bogiem, czy to jest moje miejsce? Panie, jeśli mnie powołałeś, czy to rzeczywiście ta wspólnota misjonarzy Świętej Rodziny jest tą drogą, po której Ty chcesz, Panie, abym kroczył. I właśnie w ciągu tego roku taki nowicjusz, czyli taki kandydat do życia zakonnego, może umacnia swoje powołanie, weryfikuje, czasami stwierdza, że to nie jest ta droga, odchodzi. Czasami inni, jego moderatorzy czy inni przełożeni uświadomią mu, że chyba coś jest nie tak na tej jego drodze. Także może odejść swobodnie, ale także może utwierdzić swoje powołanie i powiedzieć: tak, to jest moja droga, to jest ta rodzina zakonna, do której powołuje mnie Pan. Chcę dalej kontynuować. Jeśli takie samo zdanie jest przełożonych, wtedy dopuszczają po jednym roku nowicjatu, dopuszczają go do pierwszej profesji zakonnej, czyli do pierwszych ślubów zakonnych.